Czy my zrobiliśmy coś złego?
Tak.
Nie. Nie, nie zrobiliśmy nic złego.
Supermoce są nielegalne. To niesprawiedliwe, ale takie jest prawo.
Prawo musi być sprawiedliwe. Czego ty ich w ogóle uczysz?
Szacunku dla prawa!
Nawet prawa, które nie szanuje obywateli?
Jeśli prawo jest złe, to prawo należy zmienić, a nie łamać i szerzyć chaos!
A jak nazwałabyś to, co się dziś działo?
Z tego, co mi wiadomo, jak sięgniesz dna, jedyna droga prowadzi w górę.
Kto to wymyślił?
Jeden facet imieniem Tadeusz Tacz.
Ależ on jest twój.
Nie, tato. Jest twój. Przeczytaj dedykację.
Nie jestem już twoim synusiem, ale zawsze będę twoim synem.
Proszę, proszę!
Boję się, że będzie mu przykro.
Bardzo możliwe, ale spokojnie, w końcu się dogadacie i znowu będzie dobrze, wszystko się ułoży.
A jak się nie ułoży? A może poczuje się przez to tak okropnie, że już nie będzie się chciał ze mną więcej kolegować?
Słuchaj, każda przyjaźń dojrzewa, wiesz? I jak jest coś warta, staje się przez to jeszcze mocniejsza.
Sęk, nie gniewaj się, królowo, ale nasz gamer się niecierpliwi.
Nie będę cię do niczego namawiać. Sama decyduj.
I z nami też będzie okej. Nie, Dzitka?
Oczywiście, że tak, jak zawsze.
Czaisz? Nie ma znaczenia, co robi, ani gdzie mieszka. I tak zawsze będziemy się przyjaźnić. Wystarczy jej trochę zaufać. O to właśnie w przyjaźni chodzi.